Hej, siemanko moi drodzy, witam was bardzo serdecznie. Ja nazywam się Brot, a to jest czterdziesty ósmy Minecraft odcinek. Słuchajcie, dziękuję wam bardzo serdecznie, ponad czterdzieści łapeczek, jesteście wielcy, aż chciałbym was uściskać, tak, super i mm, wycałować. No homo oczywiście, my friend. Ale mm, słuchajcie, naprawdę bardzo to dla mnie wiele znaczy, że tyle łapek jest pod, pod tym filmikiem, że wam się ten filmik podoba. Im więcej będzie łapek, tym zawsze z radością będę tworzył te filmiki. Tak samo jest około trzydziestu komentarzy pod ostatnim filmikiem. Na wszystkie odpowiem, na wszyściutkie, moi drodzy, mogę wam to obiecać. Jak pamiętacie, w poprzednim odcinku budowaliśmy drogę do naszego domku, słuchajcie. No już jest prawie wybudowana, pro-, proszę. Tylko że, słuchajcie, ogrodzimy sobie ją jeszcze bardzo fajnie, myślę, że zrobimy tu takie właśnie płotki, taką ścieżkę, słuchajcie. Chciałbym zrobić właśnie coś takiego na tej zasadzie, żebyśmy mogli sobie tak chodzić. Chociaż powiedzcie mi, chyba nie ma sensu w sumie, nie? Bo to sobie ruch, za-, ruch ograniczymy tylko. Także chyba tego nie zrobię, ale jak widzicie, już jest fajny, fajny tutaj murek. Myślę, że jeszcze powiększymy sobie tu ten placyk, tak żeby do piecy tutaj dostawał. Słuchajcie, tylko wypalimy sobie więcej tych naszych kamieni, a w sumie mamy ich pod dostatkiem. Mogę po prostu przekopać tutaj, słuchajcie, te, ten obszar. Przekopiemy sobie i myślę, że będzie, będzie wyśmienicie. Pierwszy komentarz od Ks-, Xavery Games. Proszę, Paul, mój nick to Xavery Games. Mój drogi, e, w poła, w pół, odcinek z Pou będzie jutro na kanale. Także czy, mam nadzieję, że czekasz na ten moment. Słuchajcie, czy jak to podkopię, to piec się, piece się zniszczą? Nie. To jest szczęście, szczerze mówiąc. No dobra, przeryjemy tutaj ten placek, żeby piecyki tutaj można było dodać. Słuchajcie, no tak jak mówię, mm, Pou będzie jutro. Mam nadzieję, że się będzie, nie będziecie mogli doczekać. Ksawery, ale nie wiem, czy odwiedzę twoje Pou, bo powinieneś to napisać pod odcinkiem, słuchajcie, pod filmikiem z Pou. Tam, tam piszcie takie rzeczy. E, słuchajcie, zastanawiam się, czy... A jakbyśmy wrzucili kobel, tak się zastanawiam, jakbyśmy dali tutaj teraz koblem coś takiego, e, tak to obłożyli i w środku, i w środku właśnie damy te nasze, słuchajcie, em, nasze tutaj cegły, to by chyba tak fajnie to wyglądało. No zobaczymy, szczerze mówiąc. Sam jestem ciekaw, czy mógłbym coś takiego zrobić i jakby to wyglądało. Nie mam tyle kobla. Słuchajcie, nie mam tyle kobla, żeby to tak zrobić. I słuchajcie, i może tutaj...
O, to by było, to by miało sens i myślę, że tak to zrobimy, słuchajcie. Tutaj właśnie taki murek jest kobla, żeby było wiadome, że tutaj jest coś wydzielony, jakiś teren. Myślę, że to fajnie teraz wygląda, słuchajcie. To właśnie, tylko ubywa mi dużo tych, e, tych tutaj surowców, ale nie ma to tamto, damy radę. W sumie nawet musi, może być tam taka dziurka pod tymi piecami. No i myślę, że to bardzo fajnie wygląda teraz. Mamy taki placyk tutaj zrobiony. Mógłbym go w sumie poszerzyć dotąd. Gdybym go dotąd poszerzył, to by to było ładniej wyglądało. I tak też zrobię. Kubasiek Nowak, Brot, łap łapkę, kolejny za fajny odcinek. Łapiemy. Wow! Dzięki za łapkę, mój drogi. Dziękuję ci bardzo serdecznie. Łapeczka, łapeczka jak zawsze spoko. Dziękuję jeszcze raz z całego serca. Powiększymy sobie, myślę, ten, ten teren jeszcze troszkę. O właśnie, tutaj podkopiemy. Pyk, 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 pyk. No i do tego miejsca tutaj trzeba podkopać. O właśnie, idealnie. Słuchajcie, bardzo fajnie to będzie wyglądało. Podejdę może jeszcze po kobla. Dzięki temu będzie więcej tego będę mógł postawić. O właśnie, trochę kobla się przyda. Cobblestone, cobblestone, moi drodzy. Dziękuję za te łapeczki, bardzo mi jest miło, ukłony niskie w waszym kierunku, w waszą stronę. Dziękuję jeszcze raz, moi drodzy. Zaraz zjemy chlebuś. Nam tutaj się kończy jedzonko. Słuchajcie. Okej, no jest super, jeżeli o to chodzi. Dobra, tutaj postawimy sobie tutaj te klocki. Pyk, pyk, pyk. O proszę, pyk, pyk, pyk i pyk. No i fajnie to wygląda teraz, myślę. I mógłbym nawet tu ogrodzić, zrobić takie, o właśnie, takie rysy zrobimy, to będzie fajne. Luther Ziomek, Brot, dodaj ship mod. Mod ten dodaje możliwość stworzenia statku i pływania nim. Hmm. Zastanowię się. Myślę, tak coś kojarzę, że ten ship mode, ten mod był na Kowaciciu, tym najnowszym modpacku. Także słuchajcie, to też skłania mnie do takiej głębszej refleksji. Mianowicie, moi drodzy, jak wiecie, ta seria będzie trwała do pięćdziesiątego odcinku. Już jest czterdziesty ósmy, czyli jeszcze dwa odcinki i zacznę nową serię, ale tak jak wspomniałem, ta seria będzie na... Bardzo fajnie, myślę, to będzie wyglądało, słuchajcie. Ta nowa seria będzie właśnie na modpacku Kowacić, na tym modpacku, tylko że on jest cały czas aktualizowany i pierwszy raz jak ja instalowałem ten modpack, to tam było troszkę tylko modów, takich ile jest teraz u mnie, ale słuchajcie, ale żeby nie było tak tak źle. On jest aktualiza- aktualizowany cały czas, ten modpack. Także słuchajcie, dużo więcej modów doszło w nowej wersji tego Kowacicia i, i na pewno sobie te mody poinstaluję i będzie więcej tego. Także mogę wam to obiecać i myślę, że cel swój osiągnę. Także nie mam nadzieję, że się nie możecie już doczekać, bo naprawdę będzie więcej modów w nowej serii mojej z Minecrafta. O wiele więcej modów i pobawimy się nimi. Też, też planuję zrobić coś takiego i, i tutaj myślę, że, że bardzo duża część z was, osób, jest za tym i się bardzo z tego cieszy. Mianowicie więcej czasu będę poświęcał, poświęcał właśnie Minecraftowi i naszemu domostwu, dom, właśnie światowi na nowym modpacku. Będę też grał na streamach, słuchajcie. Będę grał na streamach w, w, właśnie w Minecrafta i będzie więcej odcinków, co za tym idzie. Odcinki te, które będę nagrywał na tym świecie z Minecrafta, będą trafiały na kanał Brot Minecraft z live'a odcinki, natomiast odcinki na YouTube'a, te takie, które teraz prowadzę, one będą pojawiać się tutaj na tym głównym kanale. Także będzie więcej tych odcinków, dzięki czemu zbudujemy jakieś maszyny, bo na streamie też możecie mi udzielić jakiś porad, prawda, pomocy i tak dalej, i tak dalej. Więc to wszystko mi się przyda. Myślę, że chlebek też możemy już sobie wziąć. Także co myślicie? Dajcie znać w komentarzach. Myślę, że to jest wyśmienity pomysł, bo to będzie o wiele więcej tego Minecrafta i o wiele więcej rzeczy będziemy mieli zbudowanych. Myślę, że to będzie coś wspaniałego i że będziecie się cieszyć. Kora Gabi, trzymaj łapkę! Dziękuję za łapeczkę, tutaj trzymam. Dziękuję, dziękuję moja droga Kora. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Chyba jesteś dziewczyną. Bardzo mi jest miło. Cieszę się, że właśnie płeć piękna. Płeć piękna mnie też ogląda. To jest coś fajnego. Moi dro- moje drogie, moi drodzy, myślę, że oby tak dalej. No dobrze, czyli tak, tutaj już musimy coś takiego zrobić. Nie mam łopaty, ale w sumie to ja ją mogę wykraftować, prawda? Czemu nie? Kraftujemy łopatencję. Proszę bardzo, dirta mamy dużo. No właśnie, tutaj sobie skraftujemy to. No i zrobimy taki tutaj teren z kobla. Tu były kwiatuszki i tyle kwiatuszków nam wystarczy. Ojejku, tu woda nam się wlewa. Ale to nic strasznego, bo można zatkać tą dziureczkę. Olek Zdunek, ja mam Xboxa trzysta sześćdziesiąt i mam siedem lat i dlatego cię oglądam. Bardzo mi jest miło, cieszę się, że masz Xboxa. Mam nadzieję, że doskonale się bawisz grając z gry na Xboxa. Może też sobie sprawię, no kto wie. Też w sumie bym chciał pograć w jakieś, no, jakąś Właśnie jakąś platformę taką kupić. Zastanawiam się nad PlayStation, może Wii U też. Zobaczymy, słuchajcie, zobaczymy jak będzie. Tak się zastanawiam, no i wszystko przed nami. Kto wie, kto wie. No i myślę, że patrzcie, jak fajnie to zrobiliśmy. Bardzo ładnie to wygląda, słuchajcie. Supcio, bardzo superancko. Tutaj nam rosną nasze, słuchajcie, rzeczy. Cały czas. Pochodnie się palą. Okej, część z tych rzeczy mogę już zebrać, tych ziemniaczków. Słuchajcie, i je posadzić znowu. Okej. Potato. No, dzięki temu będzie więcej tutaj tego. Jeszcze, oj, nie chciał, nie chcę jeść ziemniaczka, ale jak widzicie, rozrasta nam się ta faremka. Bardzo ładnie. Fajnie to wyszło. Dobra. Zamykamy. Oj, noc się robi, więc warto by było się udać, yy, przespać. Fajnie, fajnie to wygląda. Bardzo ładny pomysł, myślę. Ja się tak s-, lubię samemu chwalić. Jeszcze tutaj trzeba coś dorobić. Ale wiecie, no zawsze to ładniej, schludniej wygląda, już jakie prawdziwe domostwo. Ej, co my tu mamy? E, fajny kanał, dziękuję Olku jeszcze raz, pozdrawiam. Amelia Cza-, e, Czempińska, proszę o odcinek z Pou. Łap łapkę. Ła, dziękuję za łapeczkę, moja droga. Pou nazywa się Lerian. Proszę, pisze się i tylko duże trzy. Okej, Amelko, ale tak jak mówię, odcinek z, z Pou będzie jutro zapewne, także mam nadzieję, że będziesz na niego czekała i postaram się właśnie Ksawerego i Amelię również tutaj pokazać. No oczywiście, jeżeli was nie będzie, to mam nadzieję, że się nie obrazicie też z tego powodu. Dobra, okej, tu w ten sposób postawimy. Dobra. I myślę, żeby tu zrobić, słuchajcie, posadzić kwiatki. Taki mam pomysł, słuchajcie. Czy ja mam kwiatki? Czy ja mam kwiatki? Mam kaktusa, ale kaktusy nam są niepotrzebne tak za bardzo. Nie mam kwiatków, może bym je nazbierał, słuchajcie. Dałby się dirt w sumie. Mamy go pod dostatkiem, więc czemu nie? Dobra, zatkajmy tutaj to. Tu jest taka dziura od tego creepera powstała. To nie jest fajne mieć taką dziurę tu. O właśnie. I myślę, że tutaj postawimy sobie kwiatencję na trzy pola. Okej. O właśnie, czy my mamy motykę? Ma, nie, stone. Dobra. Dobra. Okej, no to słuchajcie, lecimy po jakieś kwiatki fajne. Tu są jakieś.
Proszę bardzo. Tak, tak. I jeszcze czerwony. Opa. Dobra, dziękuję bardzo, mamy kwiatuszki. Oskar, przypominam o Połnik Ezil. Okej, moi drodzy, moi drodzy, moje drogie, postaram się, postaram się to, tak jak mówię, na jutro na pewno będzie poł, także trzymajcie kciuki za to. Okej, tak, tak. Ojejku, co tu się stało? Tak, tak. Ojej, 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 co tu się dzieje? Nie fajnie. O proszę, no i mamy fajny, fajny domeczek, słuchajcie. Tutaj jeszcze ogrodzimy sobie tak. I myślę, że to bardzo fajnie teraz wygląda. Elegancko, słuchajcie. Coraz lepiej to wygląda. Tu jeszcze nie dobudowaliśmy tego budynku, ale to może innym razem. Błąd w opisie. Ojejku, jaki to jest błąd, mój drogi Home Pro Rock. Jaki to był błąd? Jejku, nie wiem nawet. Łukasz Maciejewski, super odcinek, ale nie zauważyłeś, że masz szybę rozbitą. Pozdrawiam. Serio? O, rzeczywiście. Ojejku, co tu się stało? Rzeczywiście, ale mam... Co tu się stało? Czemu mam szybę rozbitą? Dziękuję, że zauważyłeś to, mój drogi. Tylko nie wiem, dlaczego tak się stało. Co tak się dzieje tutaj niefajnego? Dobra, już załatane, ale dziękuję ci bardzo serdecznie za, za to. Mój drogi, jesteś bardzo uważny. Dziękuję jeszcze raz. Jeszcze raz, Łukaszku, dziękuję ci. Dobra, tutaj Dirta oddamy. Dirta mamy bardzo dużo, a nie potrzebujemy go tak naprawdę zbytnio. Prawda? Tak, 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 kaktus tutaj. No i na razie jest, słuchajcie, fajnie. Fajnie wygląda ten domek. Jeszcze bym się udał na poszukiwania, słuchajcie, marchewek, bo marchewki nam są też potrzebne. No ale kto wie, jak to zrobimy. Że jakbym tu jeszcze dał wodę, słuchajcie, tak żeby to... Hmm, tak się zastanawiam jeszcze, jakbym wodę tutaj dał. Tak sobie płynęła ta woda. Fajnie by to wyglądało, myślę. Nie wiem, czy tak nie zrobić, taki tunelik tutaj z wodą. Ale to jeszcze pomyślę nad tym. Mosox kropka p l. Jejku, jak ty to robisz, że te odcinki ci tak wspaniale wychodzą. Czy będziesz miał jutro miał intro, outro, zrobisz zrobione przez widza, łap łapkę na koniec. Ła, dzięki, mój drogi, dziękuję Mosox, bardzo mi jest miło. Albo nie, masz dwie, o Jezu, ła, ła, ale mi tutaj się rzucam z tymi łapkami. Nie wiem, jak to zrobiłem, ale znalazłem takiego ekstra youtubera. Bardzo mi jest miło, ukłony w twoją stronę. Dziękuję za te ciepłe słowa. Bardzo mi jest miło, słuchaj. Co do tego twojego komentarza, będzie intro i outro. Na pewno, słuchajcie, będą te rzeczy. Także trzymajcie kciuki, bo na pewno się coś takiego pojawi. Słuchajcie, może zrobimy w takim razie tu ten, słuchajcie, ten kanał. Taki. Myślę, że to będzie fajnie, fajnie, słuchajcie, zrobione. Tu taki kanalik zrobimy.
Właśnie, tak. I tu potem będzie niżej. Właśnie. Jak woda poleci, tu będzie niżej. Tutaj znowu niżej. Myślę, że to by było fajne, słuchajcie. Nawet mi się ten pomysł podoba. Taki tunel z wody zrobić. Słuchajcie, pyk, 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 pyk. Ojejku, pyk, pyk, pyk. O właśnie, i tu by leciała ta woda. Może ja tu bym zrobił to właśnie z kobla. Taki, taki, taki tunel jakby. Nie? Patrzcie, tu by, tu byśmy dali schodki. Hmm. To może mieć, słuchajcie, to może być fajne. Musielibyśmy tu to tak postawić. Zobaczmy, słuchajcie, gdzie mam wiadro? Czy ja mam jakieś wiadro? Jeżeli nie mam, to to wykraftuję. Polak kropka p l. Bro, dodaj mod do Minecrafta na statki, którymi pływasz i możesz je zbudować. No myślę, że taki, taką modyfikację da, warto by było dodać. No zobaczymy, słuchajcie, wszystko przed nami. Nie mam, a mam wiadro z wodą jedno, ale to zróbmy więcej tych wiaderek, słuchajcie. Tak, żebym mógł, mógł tego więcej przynosić. Tak z trzy jeszcze. Słuchajcie, wiadra. No popatrzcie, zobaczmy. I co wy na to? Kurka, ekstra to wygląda. Super, to będzie fajne. Myślę, że to będzie akurat takie fajne. Weźmiemy sobie więcej kobla do tego. I będzie ekstra, fajowsko. Damian Duda dwa X D. Co to znaczy? Drugi byłeś, tak? Kot, masz najlepsze filmy, można ci cię nauczyć, jeśli chcesz, mogę ci podać link do Texture Packa. No ja zostanę na razie przy tym Texture Packu, on mi się bardzo podoba, nie chciałbym zmieniać, słuchajcie, na rzeczy, które mi się nie podobają, bo jednak wolę te, które mi się podobają, rzeczy. Dobra, okej. To wyścielimy to, słuchajcie, tu nasz ten tunelik. Tutaj jest kolejny będzie. Słuchajcie, tak, tak, tak. To sobie tak zrobimy. Właśnie. Proszę bardzo. Chyba ładnie to wygląda, słuchajcie. Tutaj będziemy musieli załatać to. Jejku. Tak. Oj. Oj, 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 oj. O właśnie. Myślę, że to fajnie będzie wyglądało, słuchajcie. Bardzo fajnie. Taki tunel z wodą. Bardzo ekstra. Nie no, nie no, ten pomysł mi się bardzo podoba, słuchajcie. Myślę, że, że będzie to fajnie zrobione. Ja jeszcze sobie przemyślę dokładnie na jakiej zasadzie. Ale myślę, że coś w ten deseń, coś w ten deseń uderzymy. Właśnie.
Tak. Tutaj tunelik. Kolejny wykopiemy. Właśnie i ta, ta woda w ten sposób pójdzie, popłynie. Wiecie, coś wspaniałego to będzie, coś wspaniałego. Zobaczycie zresztą. E, co my tu mamy? Szczepan, Brot, mam pomysł na odcinek. Zbuduj mały posterunek z piaskowca na rogu, daj łopatki. E, dodaj do nowej serii Fossil and Archaeology i Tinker's Constructor. Obejrzyj poradniki na obu modach. A kurka wodna. No zobaczymy, mój drogi. Ja tam niezbyt dobrze jeszcze e, znam się na tych modach, ale wszystko przed nami. Słuchajcie, wszystko przed nami. Ejku, ja tu źle to zacząłem robić, bo to mieliśmy skręcić teraz w tę stronę. Troszkę nie ogarnąłem tematu, ale to się, to co się odlecze, to się nie uciecze i słuchajcie, to się wyklepie tak naprawdę. Michał, Brysz, zrób wędkę, Bryszewski. Pozdrawiam cię, Michale, postaramy się zrobić wędkę, ale to może jeszcze nie teraz. Tu byśmy to, ten kanał zrobili. Musimy to chyba głębiej uczynić tutaj. No właśnie. Żeby to głębiej szło. Ojejku, nie tutaj, ale to fajnie będzie wyglądać, słuchajcie, bardzo fajnie. Ja jestem bardzo za tym, żeby to tak wyglądało w ten sposób. No właśnie. Tutaj dodamy sobie kobla jeszcze, proszę bardzo. Kurka wodna, no słuchajcie, to będzie coś wspaniałego. Zobaczycie. Zobaczycie, uwierzycie. Proszę bardzo, tu kolejna woda dodana. Proszę bardzo, fajny tunelik będzie taki zrobiony. Dobra, tutaj już nie mam wody w tych wiadrach. Kurka wodna, naprawdę to fajnie będzie wyglądało. Zobaczycie, naprawdę. Proszę bardzo. O, proszę, to jest kolejna woda. No to się zapełni, słuchajcie, i będzie elegancko. Będzie elegancko. Will be seen. Will be seen, słuchajcie. Mógłbym nawet tu tak to zrobić. Ten tunel szedł, no chociaż nie do końca, słuchajcie, to by fajnie wyglądało. Myślę, że tak to wystarczy, słuchajcie, tak to wystarczy. Ona będzie tu skręcać ta woda i tędy popłynie, słuchajcie. Maciek! Maciej Brod, nagraj Lego Marvel Super Hero. Słuchajcie, tutaj u góry jest link do kanału Gry Lego. Tam są gry Lego na moim kanale i klocki Lego. I słuchajcie, i tam może się pojawi też Lego Marvel Super Heroes, zobaczymy. Marek, cześć Brot, i jak zwykle super odcinek, leci łapka, złap! Ła, dzięki za łapeczkę, moi drogi. Bardzo ci serdecznie dziękuję. Beliber, Beliber, w jakim mieście mieszkasz? Bo ja mieszkam w Elblągu. Miło, miło mi to słyszeć. Ja mieszkam na Śląsku, ale nie powiem ci dokładnego miasta. Bartek Regac, fajny film, łap łapkę. Jejku, ale zarzucacie mnie łapkami. Ła, ła, rzucam się. Ła, dziękuję bardzo. Słuchajcie, idziemy się przespać, bo wypadałoby to uczynić. Słuchajcie, pyk i do spania. Pu, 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 z kilofem w dłoni.
Gold Shop. Będzie więcej odcinków, bo, bo tak mi się spodobało. Jasne, że tak. Od, słuchajcie, od nowej serii, jak zacznę nową serię, to będzie się właśnie pojawiało więcej, słuchajcie, odcinków. Więcej odcinków będzie, tak jak wam zapowiedziałem to, także mam nadzieję, że czekacie na te odcinki z utęsknieniem. Będziecie ich wyczekiwać, bo myślę, że będzie warto. Będzie warto, na pewno, obiecuję wam to. A co ten zombiak tu robi? Dobra, giń zombiaku. Dobra, poszedł na dno. I pająk tu jest nawet. Jejku, przeszkadzacie mi. Moje stworki mi przeszkadzają. Co to jest? Jakiś tu pajęczarz nam goni. Dobra, po nim. Załatwiony problem z głowy. Dobra, słuchajcie. Tutaj też wodę wlaliśmy. Okej. Myślę, że również by pasowało podnieść poziom. Okej, tu jest kolejny, słuchajcie, kolejna woda. Woda, woda, zdrowia doda. Kolejny komentarz. Supros, Suproselow, bro, w nowej serii użyj moda Lucky Block Mod. No zobaczymy, słuchajcie, czy ten Lucky Mod byłby, by mi pasował. No tak się zastanawiam, czy, czy właśnie Lucky Moda, ma, moda użyć. Fajna farma, Rolnik T V. Bardzo mi jest miło, że ci się, Rolniku, podoba moja faremka. No staram się jak mogę, żeby to fajnie wyglądało wszystko. No i słuchajcie, myślę, że nawet jeszcze lepszy domek zrobimy. No jeszcze lepszy domek będzie zrobiony. Słuchajcie, także spokojna głowa. O kurka, to jest taka jakby winda nawet, słuchajcie, mogę tutaj wejść i mnie tutaj znosi. Oj, tutaj troszkę wolniej i możemy sobie tak jeździć łódeczką właśnie na, do nas, taki spływ. Ale fajnie to będzie wyglądało, słuchajcie, bardzo fajnie myślę. Kajak M dwa, proszę powiedz, ile masz lat. Ja jestem rocznik osiem osiem, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty ósmy, wtedy się urodziłem. Igor, grasz w FIFA World? Mam kanał Brotsport, słuchajcie. Link do niego jest tam w opisie i tam będą się pod-, pojawiały odcinki z właśnie FIFA, ale w Worlda nie gram. Villager Libra-, Librarian, czy nie uś-, usuniesz tego świata? Nie wiem, zobaczymy, słuchajcie, jak będzie. Zastanawiam się nad tym, ale to wszystko będzie widziane, słuchajcie. Ja się z wami żegnam, dziękuję wam za uwagę, pozdrawiam was bardzo serdecznie i życzę wszystkiego dobrego. Trzymajcie się wesoło, pozdrawiam, papatki, cześć!